Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kuba Agro, a to jest kolejny odcinek na serii Hof Bergmann. Gramy już na wersji jeden zero zero siedem. Bardzo się z tego cieszę. Save został przeniesiony. Yy, o czym powiem więcej za chwilę, właśnie o tym, yy, że przenieśliśmy. O tym, jak tutaj właśnie yy, było przenoszenie save'a. Dość dużo nam to zajęło czasu, bo jakieś trzy tygodnie. Oczywiście nie ciągłej pracy, ale na przykład yy, widzicie, takie rzeczy jak yy, wino w beczkach zostało przeniesione, takie jak stany magazynowe. Yy, doszło kilka nowych rzeczy na nowej wersji i na tym się najbardziej skupimy. Na przykład właśnie tutaj jest magazyn, który był wcześniej, ale w tym magazynie możemy także przetrzymywać trociny. Yy, jest to nowy produkt, który możemy zakupić w sklepie w zakładce obiekty w artyk- yy, artykułach komunalnych, tak? One się, nie, konsumenckie, sorry. Artykuły konsumenckie i tutaj mamy właśnie pudełko z trocinami. Yy, trocinami należy ścielić u kur oraz u koni w stajni. Nie mam tutaj teraz na przykład ym, wiórów, ponieważ wióry... Ym, sekundę. Ponieważ wióry zmieniły swoje miejsce i teraz mamy tutaj taki duży magazyn na drewno kominkowe oraz na wióry. On też jest taki, że na podchodzenie. O zmianach to już mówiłem w sumie, ale jeszcze Wam pokażę. Piekarnia jeszcze nie jest roz-, rozkręcona, ale wszystkie tutaj nasze zasoby są. Hmm, widzicie? Coś tutaj jakby nam to, ta szyba nie odbijała światła latarki. Ciekawe. Yy, może zobaczymy, jak się włączy przycisk. Też nie. Nie, może tak ma to by wyglądać, nie wiem. Wiem, że jest ciemno, więc odcinek pewnie mm, będzie trochę słabo widoczny, ale chciałem to zrobić już dzisiaj ten odcinek, bo no, udało się wreszcie przenieść tego save'a. Bardzo się z tego cieszę. Jeśli chodzi dla osób, które chciałyby sobie przenieść takiego save'a, yy, no to na pewno nie można przenosić pliku, yy, w którym jest yy, malowanie terenu. Nie można tego pliku przenosić, bo wtedy dzieją się złe rzeczy, na przykład we fragmentach mapy, które zostały dodane w tej wersji, takich jak ten, yy, po prostu jest wszystko pokryte trawą. Mm, więc nie należy takich plików przenosić w całości. Najlepiej ich w ogóle nie przenosić. Ym, Jakie jeszcze pliki? Pliki crops, czyli te, w, yy, nie, items, sorry. Plik items, w którym są yy, zwierzaki. Też trzeba zwierzaki przenosić po kolei. Mm. Możecie przenosić oczywiście stany koryt, jakie są. Tylko na przykład nie można przenosić stanu koryta z wodą, ponieważ wiele zwierząt na naszej farmie, takie jak na przykład yy, chyba stajnia, tak, stajnia również, yy, kurnik akurat nie, yy, stajnia, yy, chlewnia yy, oraz obora, yy, nie są już, nie trzeba tam wozić wody, ponieważ one są podłączone do sieci, jeśli chodzi właśnie o wodę. Ym, co jeszcze? Mieliśmy problem z przeniesieniem cielaków, więc cielaki zostały kupione na nowo. A w międzyczasie, gadając o tym wszystkim, pokażę Wam, jak obsługiwać ten magazyn na worki. Teraz szybko pokażę Wam, co tu można przenosić. Jak widzicie, wszelkie nawozy, nasiona, yy, wszystko, praktycznie wszystko to możecie zworkować. Oprócz tych malutkich worków typu yy, tam na ziemniaki i na wióry. Wszystko można tutaj składować. Mam tutaj ki-, kilka takich worków właśnie. Yy, na przykład ten, mm, sekundę. Mm, dobra. On chyba w ogóle nie jest przypięty z tego co widzę. Tak, przypięty sobie. I zaraz Wam pokażę pewną, pewną sprawę, która może spowodować, że niektórzy z Was pomyślą, że to nie działa. Dlatego właśnie też stwierdziłem, że zrobię taki odcinek na ten temat. To jest to ciekawe, ale wygląda... O właśnie, widzicie. Jeszcze jedna rzecz. Zapomniałem rozłożyć. Teraz za każdym razem, jak odpalacie ten save, to ten chwytak do Big Bagów jest złożony. O. To jest trochę dziwne, ale no cóż. Dobra. Yy, odepniemy sobie. Dobra. Yy, opuścimy.
To jest wygodne przy ściąganiu tych big, big bagów, ponieważ yy, one wtedy sobie ładnie schodzą. Za chwilę wrzucimy tutaj też te palety. Wciskamy tutaj przycisk, zamyka nam się klatka i jedzie do góry. Natomiast w momencie, kiedy wejdziecie na górę, myślicie, że to zniknęło, tam się schowało do magazynu, natomiast tak się nie stało. Trzeba tutaj podejść. Jak sobie uruchomicie podpowiedzi, hmm, dokładnie w którym to jest miejscu, sekundkę, żebym się tutaj nie pomylił. O, widzicie? Jest napisane aktywuj magazyn. I nam zniknęło bardzo ładnie wszystko. I nie wiem teraz, czy w tym momencie możemy to wyciągnąć. Yy, wybierzmy sobie na przykład karmę dla świń, którą wcześniej tutaj załadowałem. Yy, czy to już było? Nie, chyba nie. O właśnie, to jest to. Ale teraz, widzicie, jest jeden big bag, ale nie mogę go wyładować. Teraz trzeba wcisnąć kolejny raz dezaktywuj. I dopiero wówczas możecie sobie coś z tego magazynu wyjąć. Tak to niestety nam tutaj działa. A więc teraz sobie to aktywujemy, żeby móc, nie wchodząc tutaj na górę, móc sobie yy, ładować kolejne palety. Podchodzimy do tego przycisku i nam wszystko ładnie tutaj zjedzie. Wybierzemy sobie jeszcze ten ciągnik. Tu jest już Kramer przygotowany, ale o, jeszcze tylko tutaj yy, chwytaka do, do zabrałem, do bazy drewnianych. Nie zabrałem go. Ym. Ogólnie nasz sposób przenoszenia, nie wiem, czy już pewnie wam o tym mówiłem, nasz sposób przenoszenia save'a jest taki, że wszystko, co da się wygenerować na nowym save'ie, generujemy sami. I potem dopiero to, czego nie za bardzo udało się właśnie wygenerować, dopiero jest przenoszone. Dobra, jeszcze podnieść chwilę to. Kramer również został zmieniony, za chwilę wam to jeszcze pokażę.
A, i dla wtajemniczonych też powiem, że teraz przenoszenie mm, różnych wideł do Kramera nie jest już takie yy, proste. Sekundkę. Ym, o właśnie. Zaraz wam to pokażę. Yy, przenoszenie yy, że wszystkich oprzyrządowania do Kramera yy, nie jest teraz takie proste, bo musicie w zasadzie kupić nowe. Yy, doszła nowa kategoria, gdzie są nowe elementy i to już nie są rzeczy marki Paladin, tak jak wcześniej, które były w zakładce mini ładowarki chyba. A więc my przy takim... Oczywiście można kupić też te stare, które są. Yy, ale można sobie... O właśnie, wcześniej mieliśmy tą łyżkę, a teraz my sobie zamieniliśmy na tą od Hof Bergmanna. Tak samo ten tutaj do mm, palet, chwytak, on był, yy, te widły, one były takie mm, stac- jakby stacjonarne, a teraz można zmieniać sobie ich szerokość. Jak widzicie, pod prawym przyciskiem myszki. W sumie jest to chyba jedyna rzecz, jaką zamieniliśmy. Reszta jest taka, jaka była, jeśli chodzi o maszynę. Yy, Kramer jest w ogóle taki, jest, zmieniła się jakieś wyważenie Kramera, mam wrażenie, jak na przykład nim cofa i macie dość nisko widły, to bardzo ciężko on cofa w ogóle, bardzo wolno. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Dużo trudniej, mam wrażenie, się nim jeździ niż jeździło się wcześniej. Okej, mamy to. Yy, jeszcze wam nie pokazałem Kramera, bo Kramer też zmienił yy, troszeczkę. Zmieni, zmieniła się sprawa, jeśli chodzi o Kramera. O. Yy, to jest w dodatku yy, Platinum. Ten Kramer jest w mapie Hof Bergmann oraz ten. One się różnią bodajże tak, one się różnią tylko i wyłącznie chyba prędkością i nie wiem, czy jakimiś e, elementami kolorystycznymi. Natomiast ten Kramer to jest Kramer, którego mieliśmy wcześniej e, jako modyfikację e, w modpacku do mapy Hof Bergmann. Także w tym momencie nie potrzebujemy już tego moda, który wcześniej właśnie mm, zawierał modpack y, do mapy Hof Bergmann. Ta ładowarka, którą właśnie teraz mam wskazaną, jest identyczna do tej. To jest dokładnie to samo.
No więc zawsze to jest plus, no bo jeden mod mniej, tak? Na Hof Bergmann jak zawsze nie należy mieć zbyt wielu modów. No i yy, to jest właśnie coś pozytywnego, że jeden mod możemy wyłączyć. Ja jeszcze tego nie zrobiłem, żeby wam to na dzisiejszym odcinku pokazać, ale już w kolejnych właśnie odcinkach na pewno yy, będę miał właśnie to wyłączone, bo nie jest to potrzebne. Natomiast na przykład w zamian za to włączyłem sobie tutaj D L C Alpine Farming. No i super. Bardzo mi się ten magazyn podoba. Wejdziemy sobie do farmera i zobaczymy, czy to nam zniknie. Zobaczcie. Zniknęło. No i super. Bardzo taki fajny jest ten magazyn. Można, dzięki niemu można mieć porządek na gospodarstwie. Działa właśnie tak au-, automatycznie, jeśli mamy tylko włączone tam, że magazyn jest aktywny, to te palety same znikają, nawet nie trzeba tam na górę wchodzić. O kurde, co ja tu zrobiłem? Dobra. A. Dobrze. Muszę to jakoś przekręcić się. Aha, jeszcze może zamiast to robić, jeszcze jedną paletę wrzucę i na tym chyba skończę na dzisiejszym odcinku, bo jeszcze mam dla was ważną rzecz do pokazania. Hmm. Dobra, podniesiemy sobie to. I ja to niestety będę musiał pokręcić się jeszcze raz, o. I dopiero tym trafić. Tak jak już wspominałem chyba w poprzednich odcinkach, yy, jeśli macie jakieś pytania do-, dotyczące mapy lub przenoszenia na przykład save'a, to napiszcie, jeśli będę w stanie na nie odpowiedzieć, to na pewno odpowiem. Możecie pisać zarówno w komentarzach, jak i na, na Discordzie. Myślę, że nawet Discord jest lepszy, no bo tam yy, no, le-, lepiej to wszystko działa. Mam też Discorda aplikację w telefonie, a więc wasze powiadomienia też do-, dostanę szybko. Dobra, zobaczymy, czy to nam zniknie. Myślę, że zniknie, no bo dlaczego miałoby nie znikać w sumie. No i bardzo dobrze.
Także ja sobie tą ładowarkę tutaj zostawię. Skończę tą pracę poza odcinkiem, a tymczasem pokażę Wam, yy, o właśnie, w tym miejscu. Yy, w tej nowej stodole nic nie magazynujemy aktualnie. Jedyną nową maszyną, jaką tutaj mamy na tym save'ie, jest ten oto, ta oto maszyna od, od farmera Andy'ego. Ona w tym miejscu stała oryginalnie na wersji jeden zero zero siedem i kiedy właśnie Mateusz mi przenosił maszyny, powiedziałem mu, żeby jej nie usuwał, no bo jeśli ją dostaliśmy w startowym modpaku, no to no, możemy być o nią bogaci, nie będziemy jej raczej sprzedawali. Spróbujemy w przyszłości znaleźć dla niej jakieś zastosowanie. Jest to coś w stylu tego pasa marki Grimme, który mamy, yy, tylko w formie takiej rury, takiej żmijki. Natomiast ważną rzeczą, jaką Wam chciałem pokazać, to wszystkie ziemniaki, jakie miałem w bunkrach, które wcześniej stały w miejscu tamtej stodoły, ym, znajdują się teraz tutaj. Tutaj w tych dwóch bunkrach jakby one są składowane. Wydaje mi się, że teraz ten drewniany budynek silosu właśnie będzie nam służył do składowania jakichś okopowych roślin, dlatego że nie jest to już silos. Tego ekranu, który był po prawej stronie, nie ma. W zamian za to mamy tutaj workownicę. A rolę silosu przejął ten oto tutaj właśnie, przy którym nawet nie mamy żadnej niestety ekranu czy żadnego licznika. Nie wiemy, co tam jest, ile tam czego jest niestety. E, tutaj mamy oczywiście tą okienko, ale tutaj nic nie widać. Możliwe, że jeśli nasypiemy coś tutaj, będzie to widać, nie wiem. E, prawdopodobnie nic tutaj nie ma w tym silosie, bo dlaczego miałoby być? O, patrzcie, jest coś. To trzeba to pousuwać. Dobra. To znaczy, że jeszcze nie wszystko przeniosłem, bo to znaczy, że będę musiał pousuwać te stany magazynowe, no bo nas, y, jak na poprzednim save'ie grałem, to w tym wersji jeden zero zero sześć kropka dwa to już nic w magazynach nie miałem. A więc będzie to trzeba jeszcze usunąć. Ym, myślę, że w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeśli Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. Ym, w kolejnych odcinkach będą się działy ciekawe rzeczy, yy, ponieważ będziemy kupowali sporo nowego sprzętu, bo stwierdziłem, że z taką ilością pieniędzy, jaką mamy na koncie, powinniśmy zacząć rozwijać trochę nasze gospodarstwo. Będą nowe sprzęty, będziemy sporo pracować, bo będzie trzeba skosić trawę w sadzie oraz na polu numer siedem.
Mm, oprócz tego zamierzałem kupić... Właśnie, mam do Was jeszcze jedno pytanie. Zamierzałem kupić G P S-a do case'a, ponieważ chciałem siać rzepak ze ścieżkami technologicznymi na polu numer pięć. Natomiast termin na siew rzepaku już minął. I mam do Was pytanie. Czy myślicie, że jeśli ja yy, posieję go... Gdzie mamy ten rzepak? Yy, tutaj. Myślicie, że ja, jeśli go posieję w ciągu tych najbliższych trzech dni, to czy on mi urośnie odpowiednio? Można by jeszcze sprawdzić tutaj jego odporność. Gdzie to jest? Yy, tutaj, a tutaj jest. Rzepak. Odporność na mróz. Średnia wys-, o właśnie. Czyli jakby wykiełkował nam już, to by była wysoka odporność. Natomiast na suszę żadna nic dobra.
Myślę, że spróbuję go eksperymentalnie wysiać, ale proszę Was o... Do, do kolejnego odcinka tego nie zrobię, więc proszę Was o y, odpowiedź w komentarzu. Ci, którzy na przykład zrobili coś takiego kiedyś. Mm, to nie musi być na mapie Hof Bergmann, mogło być na każdej innej mapie, bo to jest Seasons Geopolska od Antona, a więc y, każdy, kto z niego korzysta, właśnie może mi odpowiedzieć na, na to pytanie. Y, w jednym z kolejnych odcinków będziemy również korzystali właśnie z tego silosu przejazdowego i w nim tutaj yy, pracowali. Tak więc yy, w tym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć!